Znacie to uczucie, kiedy wszyscy kochają daną książkę, a ty boisz się zbyt wysokich wymagań w stosunku do niej? Bo w efekcie końcowym książka może ci się nie spodobać i będziesz jedyną osobą, która ma takie uczucia w stosunku do niej. Zostaniesz samotnym hejterem.
Hello, darkness, my old friend.
Miałam tak z Vicious. Z Vicious od V. Schwab, przetłumaczonej przez Macieja Studenckiego i wydanej 24 kwietnia przez wydawnictwo we need ya. To była moja pierwsza książka tej autorki, a wszyscy zdają się ją kochać, zarówno książkę, jak i autorkę. I wiecie co? Być może moja miłość jeszcze nie jest do niej tak wielka, jeszcze nie jest tak ugruntowana, ale jesteśmy na dobrej drodze, żeby do tego momentu dojść. I Vicious zachęciło mnie do sięgnięcia po kolejne książki V. Schwab. I to już wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Taki żarcik. Odpowiadając na pytanie zadane w tytule tego filmu, Vicious to zdecydowanie hit. V. Schwab zainteresowała mnie swoją twórczością na tyle, że na pewno będę sięgać po kolejnej książki, ale tak jak Wam obiecałam, zacznijmy tutaj od trigger warningów. Po pierwsze, w Vicious mamy dużo krwawych, brutalnych scen. Samobójstwa, a także okaleczanie się, więc jeśli to są rzeczy, które w jakiś sposób Was dotykają i sprawiają, że jesteście zaniepokojeni, to na pewno nie jest to książka dla Was, aczkolwiek duża część motywów, o których Wam właśnie wspomniałam, jest związana z celami naukowymi i pewnymi eksperymentami. Przejdźmy więc do zarysowania fabuły, chociaż oprę się zdecydowanie na opisie książki, żeby nie zdradzać Wam tutaj za dużo. Po pierwsze, historię tutaj poznajemy z dwóch perspektyw czasowych. Jedna linia czasowa to teraz, czyli śledzimy bohaterów, którzy mają już około 30 lat, przynajmniej nasi główni bohaterowie. I rozpoczynamy naszą przygodę z Vicious w momencie, kiedy jeden z głównych bohaterów, Wiktor, wychodzi z więzienia i szuka swojego dawnego przyjaciela, Elaja, aby się na nim zemścić. Druga linia czasowa to wydarzenia, które miały miejsce 10 lat temu, kiedy to właśnie dwójka naszych przyjaciół, Eli, którego pewnie będę nazywała Elim, bo po prostu jakoś ten Eli mi utknął w głowie i czytając tak czytałam jego imię, i Wiktor wybierają tytuły do swoich prac dyplomowych, takich odpowiedników naszych magisterek. Wiktor postanawia pisać o adrenalinie, o jej wpływie i chemicznym zastosowaniu. Natomiast Eli wybiera temat bardzo ciekawy, bo chce on pisać o osobach ponadprzeciętnych, które troszkę są taką legendą miejską. Niektórzy wierzą, że takie osoby istnieją, inni nie, natomiast nie ma żadnych popartych dowodów naukowych, ani nie ma też opisanego tego, w jaki sposób takie osoby ponadprzeciętne powstają. Jest to temat niezwykle ciekawy, ale też bardzo niebezpieczny, szczególnie w momencie, kiedy Eli i Wiktor przechodzą z suchej teorii do praktyki. I w tym momencie muszę skończyć zarysowywanie fabuły tej książki, bo nie chciałabym oczywiście zdradzić za dużo, a Naprawdę jest co zdradzać, bo ta książka jest pełna wydarzeń, pełna akcji. Jeśli chodzi o tą linię teraźniejszą, to to jest troszkę taki trop jak w tajemnej historii. To znaczy, wiemy, że coś się stało, wiemy, że Wiktor był w więzieniu i wyszedł z niego, ale nie wiemy, co doprowadziło do tego, że on się tam znalazł, dlaczego on tam jest, co takiego się stało, że nagle Wiktor, który no przyjaźnił się z Elim, chce się nad nim zemścić. Jeśli chodzi o bohaterów, mamy tutaj dwóch głównych bohaterów, czyli właśnie Elaja, Eliego i Wiktora, ale oprócz nich mamy też naszych pobocznych bohaterów, których historia i motywy według mnie zostały dosyć dobrze wyjaśnione i zarysowane i nie mamy tutaj sytuacji, kiedy tylko dwóch bohaterów prowadzi nam całą fabułę, a reszta to troszkę takie pachołki do pomiatania. Nie, tak naprawdę ci nasi poboczni bohaterowie też mają dla całej akcji ogromne znaczenie, nawet nie wiem, czy większe niż sami główni bohaterowie. Jeśli chodzi właśnie o głównych bohaterów, to oni nazywają się przyjaciółmi. Według mnie to jest tak straszliwie toksyczna relacja, oparta na obsesji, rywalizacji, współzawodnictwie takim trochę między sobą, gdzie jeden chce coś zrobić szybciej, lepiej, inteligentniej niż ten drugi, więc nie nazwałabym ich taką klasyczną parą przyjaciół. I to są przede wszystkim bohaterowie, których po pierwsze ciężko ocenić, a po drugie ciężko lubić. Po prostu zarówno Eli, jak i Wiktor to jest dwójka złoli. Tutaj nie mamy sytuacji, kiedy jeden jest wspaniałym, dobrym człowiekiem, a drugi osobą złą. Tutaj nie mamy sytuacji, kiedy mamy dwóch super miłych bohaterów i tęczę i jednorożce na przykład. Nie. Tutaj tego nie mamy. Tutaj mamy dwóch ludzi z bardzo dziwnymi pasjami, żądzami i ogromną obsesją. I oczywiście V. Schwab zadbała o to, żeby nasi bohaterowie mieli tutaj motywy. Jest to wyjaśnione, dlaczego oni są tacy, jacy są, dlaczego się tak zachowują, dlaczego żaden z nich nie jest dobrym bohaterem, ale oczywiście to usprawiedliwienie nie sprawia nagle, że my zaczynamy ich lubić, im kibicować, czy w jakikolwiek sposób zmieniamy nasz pogląd na ich temat. Jeśli miałabym ich jakoś wyróżnić tak naprawdę jedną cechą, to powiedziałabym, że Eli charakteryzuje się taką chłodną, rzeczową kalkulacją, natomiast Wiktor dla mnie był osobą cholernie wybuchową, że mu wystarczyła sekunda, jeden impuls, żeby po prostu zaczął płonąć. Powiedziałabym również, że jeden z nich robi pewne rzeczy, bawi się troszkę w Boga, natomiast drugi robi to dla Boga, czując, że ma jakąś w sobie misję. I serio, to są bohaterowie, których bardzo ciężko ocenić. Według mnie jest to niemalże niemożliwe, żeby jednoznacznie powiedzieć, ty jesteś dobry, ty jesteś zły, a ty co robisz, to jest słuszne, a ty nie. Myślę, że warto przeczytać tą książkę, nawet jeśli nie interesuje Was tematyka, to właśnie ze względu na konstrukcję bohaterów. Kolejna ciekawa rzecz to moce, jakimi władają właśnie ponadprzeciętni. Nie jest to latanie, nie są to jakby takie klasyczne rzeczy, Które mogą Wam zaistnieć w głowie, kiedy myślicie o kimś, kto ma jakieś moce. One były niesamowite i cholernie pomysłowe. Jedne z nich były skierowane na zewnątrz, to znaczy dana ponadprzeciętna osoba mogła krzywdzić i ranić innych, natomiast inne były odczuwalne tylko w tej sferze wewnętrznej danego ponadprzeciętnego. I główny motyw, który tutaj nas prowadzi przez całą powieść, to jest motyw moralności, problemów z jej oceną, takiej ludzkiej etyki i przyzwoitości, a także tego, jak daleko możemy posunąć się, żeby osiągnąć jakiś cel albo żeby spełnić jakąś misję. I to jest tak naprawdę książka antybohaterska. Kiedy my jednocześnie możemy kibicować zarówno Eliemu, jak i Wiktorowi i w tym samym momencie nie kibicować żadnemu i uważać je po prostu za skrajnie złe i pchane jakąś dziką pasją i żądzą osoby. To jest naprawdę powalone. Jak tak sobie teraz myślę o tym, to to byli tak źli bohaterowie, że to musiałabym Wam bardzo dużo spoilerować, żeby wyjaśnić Wam na konkretnych przykładach, na czym ta ich antybohaterskość polegała, a tego nie chcemy. To jest książka bardzo mroczna i bardzo brutalna, sięgająca troszkę do takich ludzkich, najbardziej naturalnych i zwierzęcych instynktów, że właśnie mamy tutaj niby osoby ponadprzeciętne, mamy dwóch bardzo inteligentnych bohaterów, ale te motywy, którymi oni się kierują, są bardzo często takie najgłębiej leżące po prostu w ludzkiej naturze. Przynajmniej ja to tak odbieram, że ktoś po prostu widzi w sobie jakąś misję, że on musi coś robić i coś jest konieczne do zrobienia, ale to nie jest poparte takim racjonalnym myśleniem. I to jest niesamowite w tej książce. I naprawdę, ja tu chciałam się przyczepić czegoś, bo zawsze wydaje mi się, że opinia jest lepsza, kiedy podajemy i wady, i zalety danej książki. Ale V. Schwab mam wrażenie, że ma taki warsztat zarówno pisarski, jak i w kreowaniu bohaterów. I ta książka też została, mam wrażenie, doskonale przetłumaczona. Nie miałam porównania z oryginałem, ale nie było tu takich momentów, że czytałam i takie, a jak to brzmiało po angielsku, coś jest nie tak. Nie miałam takich wewnętrznych zgrzytów, a mam je bardzo często czytając tłumaczenie. Właściwie nie ma tu niczego, co mogłoby się pojawić więcej, ani niczego, co mogłoby być w jakiś sposób ukrócone, obcięte z tej historii. Tutaj było wszystko tak naprawdę tak, jak powinno być. I bohaterowie, i fabuła, tak jak zresztą widać po znacznikach. Ja na początku zaznaczałam bardzo dużo, a tak mniej więcej od połowy mam 3 znaczniki, bo ta akcja, która tu się działa, jest tak wciągająca, konstrukcja tej książki oparta właśnie na krótkich rozdziałach i przemieszaniu linii czasowych, to jest coś, co sprawia, że czytelnik nie może się od niej oderwać. W mojej ocenie V. Schwab podarowała czytelnikowi wciągającą, mroczną i brutalną powieść, gdzie zakreśliła problematykę subiektywnej moralności, poświęceniu wielu rzeczy dla misji, gdzie przez ten świat Genialnie wykreowany, prowadzi nas dwóch antybohaterskich głównych bohaterów. Na mnie ta książka naprawdę wywarła duże wrażenie. Myślę, że wielu osobom się spodoba, bo ta książka po prostu jest bardzo dobra. Zarówno jeśli oceniamy ją pod kątem młodzieżówki, jak i jak oceniamy ją po prostu jako książkę już w wyciągnięciu ją z jakichkolwiek gatunków. Dajcie znać, czy czytaliście Vicious, czy może Was zachęciłam. Nikczemni to jest naprawdę świetna lektura. Przemyślana, wciągająca. Nie mogę się doczekać drugiej części, czyli Vengeful. Do zobaczenia kolejnym razem. Cześć!